Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam moją wakacyjną, realistyczną, poranną rutynę. Jak już mogliście zauważyć, to zazwyczaj pierwsze co robię, to właśnie ścielę łóżko. Nie jakoś mocno, tylko chowam pościel i zostawiam je rozłożone, bo często oglądam seriale w ciągu dnia i tak dalej, więc wolę jednak, żeby to łóżko było rozłożone. I następnie wybieram sobie outfit, ja już się przebrałam w swój, mam szare spodenki i beżową koszulkę. I teraz jesteśmy w łazience i pokażę Wam kosmetyki, które używam podczas mojej porannej rutyny. Więc jeżeli chodzi o pierwszą rzecz, jaką używam, to oczywiście żel do mycia twarzy. Najczęściej używam tego niebieskiego z Neutrogeny, to jest Hydro Boost Cleaner Water Gel. I jeżeli nie używam tego, to używam któregoś z L'Oreala. Jeden to jest żel oczyszczający z ekstraktem z róży i jaśminu, a drugi to jest peeling oczyszczający z jakimiś perełkami mineralnymi, więc czasami jeżeli po prostu chcę dodatkowego wygładzenia albo mam ochotę na peeling, to używam tego. Teraz jest czas na nawilżenie twarzy i do tego używam mojego ostatniego odkrycia, więc są to takie kremy sera w sztyfcie z Biedronki. Znajdziecie je za około 10 zł, tak mi się wydaje. Są w czterech wariantach i każdy ma jakby inne funkcje. One nie są na tym dziale z kosmetykami, tym głównym, tylko one są na takich wolnych regałach, gdzie są jakieś takie pierdółki, żele do mycia, jakieś, nie wiem, tam świeczki i tak dalej. Więc pierwsze, jakie Wam zaprezentuję, jest to niebieskie, czyli agawa, nawilżające serum do twarzy w sztyfcie. I tutaj ekstrakt z agawy niebieskiej działa nawilżająco, estry jojoba wygładzają i zmiękczają skórę. Dalej mamy z ogórkiem kojące serum do twarzy w sztyfcie. Jest to ekstrakt z ogórka, który odświeża i dodaje blasku oraz sok z aloesu, który działa kojąco. I ostatnie jest to arbuz rozświetlający serum do twarzy w sztyfcie. Ekstrakt z arbuza działa rewitalizująco i rozświetlająco.
A kwas hialuronowy długotrwale i intensywnie nawilża skórę. I to są te trzy sticki. Jestem z nich mega zadowolona. Uważam, że jest to bardzo fajne też rozwiązanie, jeżeli jedziecie gdzieś w podróż i nie chcecie, żeby Wam się tam walało dodatkowo. Jest to po prostu szybkie, nie ubrudzicie sobie przy tym rąk, więc jest to naprawdę bardzo fajne. I ja sobie teraz użyję tego nawilżającego z agawą. Je się odkręca i jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Jak widzicie, można to wykręcać i wykręcać. I jest bardzo wydajne, bo naprawdę wykorzystuje się tego bardzo małą ilość. I ja osobiście zaczynam sobie od podbródka i tutaj rozgrzewam, żeby łatwiej się już nakładało i przeciągam, pamiętając, aby nie ominąć żadnej areny tutaj na twarzy. I teraz przechodzę w drugą stronę. I to tyle. Zajmuje to niecałą minutę, nie macie ubrudzonych rąk i wszystko jest fajnie nałożone. Ogólnie, jeżeli chodzi o moje poranne rutyny, no to wiadomo, że codziennie jest troszeczkę inne, bo mam inne rzeczy do roboty. Czasami z rana sobie montuję, czasami mam wolny taki poranek, więc mogę sobie coś obejrzeć, czy idę do rodziców właśnie oglądać coś na telewizji. Czasami też mam jakieś wyjścia, więc muszę się szybciej ogarniać, więc to po prostu zależy od dnia, ale dzisiaj mam taki chill day. Wychodzę tylko potem z mamą na zakupy, ponieważ niedługo mam wyjazd na obóz, więc nagram Wam cały pack with me, tak więc tam wszystkich szczegółów się już tak bardziej dowiecie. Ja dzisiaj muszę montować, ponieważ dzisiaj jest poniedziałek, a ja wyjeżdżam w czwartek, a mam do zmontowania dwa filmy i do nagrania jeszcze dwa i do zmontowania. Nie wszystko dzisiaj, ale ogólnie mówię na ten tydzień, więc muszę zacząć już po prostu tę pracę. Ale zanim, no to oczywiście nie możemy zapomnieć o śniadaniu i nie mam pojęcia, co zjeść. U mnie też w zależności od dnia te śniadania są inne, czasami nie jestem głodna, czasami mam ochotę na coś większego, czasami na coś mniejszego, ale wydaje mi się, że dzisiaj sobie zrobię albo owsiankę, albo jakieś placuszki, ale nie mam dzisiaj takiego siły na gotowanie jakby czegoś, więc nie wiem, przejrzę, zobaczę, co mam i zadecyduję. Naszła mnie straszna ochota na tosty, bo mam taki fajny, specjalny ser do tostu, więc to zrobię. I do tego może sobie zrobię kawę Inkę karmelową, bo też mam na nią ochotę, więc zaczynamy.
Okej, więc jedzenie jest już zrobione i chyba nie będę od razu zaczynała montować, bo chciałabym to na spokojnie sobie zjeść, więc podłączę na razie telefon i obejrzę sobie w tym czasie coś na komputerze. I potem będę montować, a potem będę się szykowała na wyjście na zakupy. I to by było na tyle z mojej porannej rutyny. Mam nadzieję, że tak film Wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco i oczywiście o łapce w górę. A my widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!